Jesteśmy w Łodzi na Moto Weteran. Jestem ciekaw, czy tutaj znajdziemy jakieś płyty, bo towaru jest pełno. Jestem tu pierwszy raz. Moto Weteran, więc weterani. Piękny.
No. pięćdziesiąty drugi rok.
pięćdziesiąty drugi rok.
No. Z koszem jest.
Niby samo moto, ale zobaczcie.
Sprawny. Chuja i gazu od chuja.
Audio też się znajdzie.
No.
Silników wam nie będę pokazywał, ale zobaczcie. Kto miał taką motorynkę, dawać znać w komentarzu. Zarejestrowana. Ósemka. U S K. Kolega Łukasz jakieś płyty przejrzał. Pan ma po cztery dyszki. Bardzo dobra cena. Akurat ja nic nie znalazłem, bo większość tych rzeczy, które by mnie interesowały u pana, to już mam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No zróbmy jakieś coś to stanie. Ja biorę pięć.
Moto Weteran, a my grzebiemy w motozabawkach. Samolot przepiękny. Łukasz, chcesz laleczkę? Nie są voodoo. Krzeseł, krzesełko, ale chciałem tu zobaczyć, pan ma ten proporczyk P Z P N
Sześć stówek za cztery sztuki.
z orłem bez korony.
Jeszcze raz? Stówkę.
Hajno.
Same Niemcy.
Czekaj.
Tu pan ma jakieś płyty.
Tak.
Pokażę widzom. Akurat wszystko praktycznie mam w swojej kolekcji.
Tak?
V H S-y, Kopciuszek, sto jeden Dalmatyńczyków. Tu są jeszcze jakieś polskie w skrzynce. Ale to chyba też już nie zainteresuje widzów. Jakieś audio. Miłośnicy Unitry. Zobaczcie, jaki pan ma szyld. Nie jeden by się dał pociąć. Zobaczcie, jaki męczyk z towarem. O.
No, zwłaszcza
Fajans. Zobaczcie, jakie stare narty.
A to nie było trzy lata.
Kartonowe Królestwo. Idziemy zobaczyć na Kartonowe Królestwo. Sam fajansik.
On ma kitę motoryzacyjną, naprawdę.
To zależy który. Za dwadzieścia. Piękny Marantz. Wow. Zobaczcie. Duplo, doplo, nie wiem jak to. Duplo, duplo. Cała stacja benzynowa. Normalnie przeniosłem się w czasie.
No to wtedy
Orientacyjnie, orientacyjnie, tak, żebym wiedział, że ile to kosztuje.
Za takie czarne trzy i pół stówki na przykład. Za to podejrzewam, że musiałabym dopytać, ale z pięć stówek pewnie trzeba będzie dać.
A za tą stację?
Tu, za tą stację z duplo.
dwieście złotych za tą stację z duplą. Uważam, że jest to niedużo.
Słucham?
Uważam, że jest to niedużo.
No to proszę kupować.
Ja już wyrosłem. Chociaż kto wie.
Może pan synka akurat ma.
Jeszcze nie. I nie mam, i nie mam w planach.
Na zapas.
Dobra, kryzys, mana. Tam nie.
Ja wiem, do tych
Nie pytam nawet o ceny. Wio. Ceny mocno pod event.
Te są, te są ładne. Pokazałbym ci takie
A tu już spoko.
Pamiętaj, tak, pamiętaj, że, pamiętaj, że to, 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 to nie jest, nie jest żelazo. Tego to nawet nie przyjmował.
Kto z was pamięta łapanie jajeczek?
Te są wycenione. Te tutaj od
Nie mogę się na tym motoweteranu uwolnić od samochodzików.
Te są trochę droższe tutaj. A tak poza tym to
Figurki. Czy ktoś z was zbiera? Teksu.
Nie podaję ręki, bo mi zaraz za... Jak nie zapakuję, to...
Ile rowerów? Wszystko po dziesięć złotych. Wszystko po dziesięć złotych. Co jest po dziesięć złotych?
Jak będę wracał z bazaru.
Co jest po dwadzieścia? No i tu już wycenione. No musimy coś zjeść, ale ja najpierw pokażę Unitrę. Na pewno nie będziemy kraść Państwu placka, bo idziemy na coś innego do zjedzenia.
Wszyscy się podniecają motorami, a ja znalazłem pojazd dla siebie. Na mój wzrost idealny.
Nie ma kółek bocznych, ale wspomagania też nie ma.
Nie ma wspomagania,
Nie, nie, wiesz, ta wersja była bez wspomagania, ale są jeszcze trzy pieczątki z...
ale hamulce będę miał w nogach, bo dosięgnę, wie pan.
Tak, tak, nie, tu hamulec jest tarczowo-wiatrowy. Ze wspomaganiem, kurde, planetarki.
Piękny pojazd.
Bo masa działa, okej. D P F się wypala jutro.
Aha, D P F się wypali.
Tak, jutro.
No to dobrze, no to świetnie.
Ile coś takiego stoi cenowo?
Nie, aż, aż tak dobrze nie jest bynajmniej. Jakby to wszystko było ze złota, to bym tu nie stał, kurwa.
Kurczę, i nawet audio. V H S jeszcze kasetę ma w środku. Powiem wam, że towaru bardzo fajnego dużo. Gdybym zajmował się motoryzacją, no to byłbym w raju. Kolega Łukasz, który jest ze mną, jakieś płyty znalazł. Ja jeszcze nic nie znalazłem, ale nie poddaję się, szukam dalej. No i szukam też jeszcze jakichś ciekawych rzeczy, żeby wam pokazać na kanale z motoryzacji dziś. Zobaczcie palacze. Kolekcjonerskie, kurczę. Nawet Bałtyki.
Kosztuje kurwa sto coś ponad tysiąc.
Patrzcie, plan Warszawy.
Ale na Goglach jest tylko jedne, dwa zdjęcia. Nie ma tej Corolli.
Z którego roku? Z siedemdziesiątego trzeciego.
Tego sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt nie ma.
Jak się zmieniła Warszawa.
Pierwsza Toyota Corolla Coupe. Mało kurwa egzemplarzy wyszło. Tysiąc egzemplarzy albo nawet nie. Nie ma tego. Kurwa, teraz byś to miał.
Maluszek. Taki jaguarek. O, jest otwarty. Zobaczymy, jak w środku wygląda. Wow.
No i znaczek jest. Pierwszy raz na tym kanale jest tyle samochodów. Wypas, wypas, no.
Panu zamknę w całości, pan sobie zrobi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale pan ma tak? Piękną rzecz.
To zamknę, to pan zrobi sobie zdjęcie.
Spróbuję wam pokazać w całości. Patrzcie na to, tego się nie spodziewałem. Ale w końcu też są militaria.
Tomek, ale my idziemy dalej już.
Śmiertelniki.
Obok kafejki. Przyszliśmy tam z boku, mówię, taka kafejka.
Porno.
Kawę, no nie, ale wiesz, on nam zrobił espresso, no nie? Ale dał do tego wodę, no to sobie tam dolewałem.
Zobaczymy, co jest z zabawek. O, i Diora się znalazła. A w skrzyni są jakieś płyty. A, zapraszamy do trójki.
Tam jeszcze w bagażniku jakaś.
A, jest w bagażniku też płyta. Pewnie kupiona, odłożona, tak.
Zobacz, jakie stare kołpaki. Kurczę. Jak ktoś by miał kasę, to by sobie spokojnie tu mógł nawet skompletować samochód. Bez problemu.
Zaraz, ja mam jeszcze jakąś tam inną walizkę.
Audio.
Też mogę wystawić.
Będzie miejsce chyba?
Nie, bo to tego mówiła to w idealnym stanie, jak nówka sztuka. No taka menda, ale już on u mnie nie kupi, bo ja wiem po, po co on tu przyszedł. Chodził, myślał, że go weźmie wie, że ktoś się nie zna, że tego.
No ja kolekcjonuję. Motorynki cały czas, kurczę, w modzie. Zobaczcie, ile części. Nie audio. Dzisiaj to nie jest impreza audio, aczkolwiek jak widzieliście, jest trochę płyt. Normalnie wałek Edisona chyba.
Ty, bo ja jeszcze tu...
No, jakieś płyty znalazłem, ale już widzę, że to chyba są niemieckie rzeczy. Właśnie też zauważyłem. Nie mam siły przeglądać.
To poczekaj, ja, ja, ja przejrzę.
To ty? No dobra, zobacz, ale... Orkiestra Strażacka, Japanese Military. Abba.
Abbę ukradli, nie ma, jeszcze chyba tylko została ta.
Sama okładka.
Jak mogli panu ukraść tu płytę?
No jak ja patrzę gdzieś tam, gdzieś tam, a ludzie są bez.
No ale to samą płytę, na co komu sama płyta?
No właśnie.
Ale co zrobić? No wiesz, ile mi tu rzeczy rzucą. Dwie dychy ceni.
Tak sobie idę, idę, idę i zobaczcie, co pięknego zobaczyłem. Edek. Z krainy kredek. Telefunken piękny. Ten soniaczek, ale telewizor skradł mnie. Po prostu cudowny.
Kartonowe Królestwo. Proszę, a w kartonowym królestwie takie zabawki. A to jest radio.
Za sztukę taką.
Rosyjskie jakieś. Chyba rosyjskie.
No tak nie, do portfela, bo gdzieś do kieszeni tu, no tam będzie pan
Radyjko.
Miałem te żyletki zostawić gdzieś tam takie skrubania nieraz na szybach, jak po lakierowaniu coś tam, ale mówię, a nie, nie, szkoda mi. Są specjalne skrubaki, do tego teraz się kupuje nowoczesne, to szkoda tych żyletek. No i na ostatnim weteranie silverowskich sprzedaliśmy.
Proszę bardzo. Jeszcze zafoliowana. Ta też. Kaseta zafoliowana.
Mam taką tutaj jeszcze sztukę, którą się odkręca, zdejmuję górę, kładę siatkę, a w dole mam taką, co kręci, ona się otwiera, wkładasz maszynkę, kręci,
Ale też są płyty. Ale zobaczcie, jakie zapyziałe, zniszczone. Nie wiem, czy to jest sens coś przeglądać. Zniszczone, kurczę. No.
No to idziemy.
Idziemy dalej. Ktoś zgubił kasę.
Powiem pani sens, dam pani gratis jedną z tych małych lamp.
No więc subskrybujcie, komentujcie. To już jest koniec mojego wyjazdu. Jedną płytę znalazłem, Sinead O'Connor. Za stówkę. Myślę, że dobra cena, bo jest to pierwsze tłoczenie. dziewięćdziesiąty rok, brytyjskie, więc dobra rzecz. Jeszcze zachowana oryginalna koperta. Więc płyta też w bardzo dobrym stanie. Nie spodziewałem się na Motoweteranie znaleźć jakąś płytę winylową, no ale jak się szuka, to się znajdzie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Pa, pa.